Jaś wpadł na pomysł. Przez tydzień jadł same jabłka i zbierał wszystkie pestki. Poszedł po tygodniu na rynek i zaczął je sprzedawać. Pierwszym klientem okazał się jego kolega Staś.
Jasiu, po ile sprzedajesz te pestki i co one dają? Jedną sprzedaję za dziesięć złotych. One sprawiają, że stajesz się mądrzejszy.
To daj mi jedną. Stasiu zjadł pestkę i mówi.
Chwila, chwila. Jabłka są za pięć złotych kilogram, to mógłbym kupić dwa kilogramy i miałbym mnóstwo pestek. Widzisz, Stasiu, to działa. Jesteś mądrzejszy. Rzeczywiście, to daj jeszcze pięć.
Ktoś dzwoni do drzwi. Małgosia wybiega naga spod prysznica, patrzy przez wizjer, nikogo nie ma. Facet schylił się w tym czasie i patrzy przez dziurkę od klucza i mówi. Cześć, mały rozczochrańcu, jest mamusia? Jasiu szczęśliwie wrócił do domu i od razu poszedł do swojego ulubionego barku. Miał tam schowaną whisky. Gdy już wziął ją do ręki, w drzwiach kuchni pojawiła się Małgosia i mówi.
Jak wypijesz chociaż pół szklanki, to nic z seksu dzisiaj wieczorem.
Jaś usiadł zamyślony i patrzy na butelkę. Małgosia pyta.
O czym tak myślisz?
A tak se myślę, czy lepsza dwudziestoczteroletnia whisky, czy pięćdziesięciodwuletnia dupa. Przychodzi Małgosia do lekarza i mówi.
Panie doktorze, dlaczego wszyscy mówią mi, że jestem nimfomanką?
Wie pani, to trudno stwierdzić. Jak puści pani mojego członka, to panią zbadam. Przychodzi Jaś do lekarza poradzić się na temat palenia papierosów.
Panie doktorze, jak będę używał e-papierosów, czy dalej będę miał erekcję?
Tak, oczywiście, tylko nie na widok kobiet. Jaś wpadł na pomysł. Przez tydzień jadł same jabłka i zbierał wszystkie pestki. Poszedł po tygodniu na rynek i zaczął je sprzedawać. Pierwszym klientem okazał się jego kolega Staś.
Jasiu, po ile sprzedajesz te pestki i co one dają? Jedną sprzedaję za dziesięć złotych. One sprawiają, że stajesz się mądrzejszy.
To daj mi jedną. Stasiu zjadł pestkę i mówi.
Chwila, chwila. Jabłka są za pięć złotych kilogram, to mógłbym kupić dwa kilogramy i miałbym mnóstwo pestek. Widzisz, Stasiu, to działa. Jesteś mądrzejszy. Rzeczywiście, to daj jeszcze pięć.
Przychodzi Jaś na szczepienie do lekarza, ale bardzo boi się igieł i nie chce patrzeć, jak lekarz robi mu zastrzyk.
Panie doktorze, a może być w tyłek?
Może być, ale najpierw szczepionka.